W styczniu 1863 roku rozpoczęło się kolejne powstanie. Powstanie styczniowe. Znów Polacy walczyli o wolność, przeciwstawiając się 100-tysięcznej armii rosyjskiej.
Pamiętam, pamiętam wiersz. Do lasu, pustką stoją dwory, pozostał pod strzechą, tylko stary lub chory.
Pozostały matki i siostry, i żony. Został smutek wielki, żal nieutulony.
A wiecie, dlaczego ten wiersz jest taki smutny?
Tak, powstanie upadło.
Poprzez kraj przeszedł okrzyk grobowy, kiedy kat podniósł znów krwawą dłoń. Pozostały sieroty i wdowy, ojców, mężów nastąpił zgon.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma.
Zobacz, to twój dziadek w upadku powstania i jego najlepszy przyjaciel.
Dziadka wywieźli na Sybir, ale jego przyjacielowi się udało. Przedarł się przez granicę i dalej w wolnej, znaczy w Europie, walczył za wolność naszą i waszą.
Nam dzisiaj tak w duszach, a kiedy się wiosna z zimowej wyrywa niemocy, to smutek i żałość, to zorze radosne, to rozpacz, jak wicher północy. Ach, kiedyż za ciebie błyskoczym spragnieni, o Polsko, ty matko miłości, i kiedyż przy huku dział, trzasku płomieni podniesiem okrzyki wolności.
O, raz ostatni patrzę na tę ziemię, kędy od wieków chodzi moje plemię. We krwi ja słońcu, oczy we łzach mokną. Szkoda mi Polski, odsłońcie to okno, niech na nią patrzę, choć ją pożegnałem. O, raz ostatni tę ziemię widziałem. Ranek pogodny, z doliny mgły wstają. Kościelne dzwony nowy dzień witają. Chórami ptactwa tam dzwoni dąbrowa. Ojczyzno moja, bądź zdrowa.
Po klęsce nie pierwszej, podnosząc przyłbice, przechodzą jak we śnie ostatnie granice. Przez cło przemycają swój okrzyk bojowy i kulę ostatnią, co w ustach się schowa. Przy stołach współczucia nurzają się w winie i obcym śpiewają o tej, co nie zginie. Przy stołach współczucia nurzają się w winie i obcym śpiewają o tej, co nie zginie. Swą krew ocaloną oddają za darmo każdemu, kto zechce połączyć ich z armią. Farbują mundury, wędrują przez kraje i czasem strzelają do siebie nawzajem. Pod każdym sztandarem, byle nie białym, szukają zwycięstwa rozbite oddziały. Pod każdym sztandarem, byle nie białym, szukają zwycięstwa rozbite oddziały.
Wygnańcy, co tak długo błądzicie po świecie? Kiedyż znużonym stopom spoczynek znajdziecie? Dziki gołąb ma gniazdo, robak ziemi bryłę. Każdy człowiek ojczyznę, a Polak mogiłę.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma.
Już, już, zaraz.
Posłuchajcie tylko! Legiony Piłsudskiego walczą! Nasi żołnierze idą na Warszawę! Może ta nieszczęsna wojna przyniesie nam niepodległość! Piłsudski wzywa Polaków do walki. Żołnierze! Rok temu z garścią mało ludzi, źle uzbrojonych i źle wyposażonych, rozpocząłem wojnę. Cały świat stanął wtedy do walki.
Nie chciałem dopuścić, by w czasie, gdy na żywym ciele naszej ojczyzny miano mieczem wyrąbać nowe granice państw i narodów, samych przytem Polaków brakowało.
Nie chciałem dopuścić, by na szalach losów ważących się nad naszymi głowami, na szalach, na które miecze rzucano, zabrakło szabli polskiej. Że szabla nasza była mała, że nie była godna wielkiego, 20-milionowego narodu. Nie wasza w tym wina.
O, witam Państwa i dobranoc. Właśnie wychodziłem. Biegnę po historię.
Cześć.
W kościele spotkaliśmy waszą wychowawczynię. Mówiła, co żeście na lekcjach wyrabiali. Proszę bez żadnych patriotycznych napisów! Dosyć tego! Nie kuście licha. Wojna może niedługo się skończy. I być może, daj Boże, będziemy mieli znowu wolną Polskę.
Daj Boże, a wy na razie spać. Do łóżek. Bez szaleństw.
Proszę.
Zobaczymy, co jutro dzień przyniesie.